Siema mordeczki! Kapelat, co? <laughs> No, wreszcie się doczekaliście mojego nowiutkiego odcineczka. Pragnę bardzo serdecznie pozdrowić moją mm, super ekipę. Tomka Jagiełło, Filipa Zygałę, Oskara i Darię Jobkiewiczów, Ernesta Bruno i pozostałych. Jak kogoś y, pominąłem, to najmocniej przepraszam, ale chciałbym też pozdrowić mojego super kolegę y, Kacpra Lipowskiego i życzę mu powrotu do służby przy ołtarzu. Zachęcam do y, subskrybowania mojego kanału, je, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Proszę o pozostawienie dla mnie samych łapeczek w górę, miłych komentarzy i w ogóle. I tak jak mówiłem, naciśnijcie przycisk subskrybuj, abyście byli na bieżąco oraz dzwoneczek przy subskrypcji, abyście nie przegapili moich kolejnych odcinków. No. Czy się to komu podoba, czy nie. Pozdrawiam wszystkich i ślę wam gorące uściski. <laughs> Cześć!